Witam Was, tutaj Nexos i to jest kolejny odcinek levelowania mojego Priesta. W dzisiejszym odcinku przejdziemy jeszcze przez jedną instancję, czyli Shadowfang Keep. Shadowfang Keep, czyli forteca cienistego kła. Przejdziemy ją tak szybko, ponieważ chciałem wbić już level 20 i tak jakoś przebiec przez krainkę, w której tam byłem, nie pamiętam, jak ona się nazywa, Darkshore? Darkshore? Coś takiego. Dlatego, że no jakoś nie przepadam za tą krainką. A wiem, że są inne, ciekawsze krainki, w których, nie wiem, levelowałoby mi się przyjemniej. Okej. Dzisiaj, co tak mniej więcej zaplanowałem, no to opowiem wam historię tego miejsca. Taką, tak, to robiłem mniej więcej z Deadmines. No co, pogadam mniej więcej sobie, co tam się dzieje w świecie Warcrafta, co ma niedługo wejść, jakie tam zmiany. No i pogadam może o czymś jeszcze, jak zdążę, no nie wiem, zobaczymy. Więc okej. Co to jest to Shadowfang Keep? Tak jak już mówiłem, fort cienistego kła. Tak to się właśnie tłumaczy na polski. Jest nawiedzonym fortem leżącym gdzieś w południowej części lasu Srebrnych Sosen, czyli Silver Pine Forest. Wszystkie te nazwy tak dziwnie brzmią po polsku, ale tak się mówi. No i znajduje się to niedaleko osady Pyrewood. No i służy jako centrum operacyjne arcymaga Arugala, czyli ostatniego bossa na tej instancji. No oraz worgenów i nieumarłych. Historia tego miejsca jest dosyć taka trochę zawiła, ale w skrócie postaram się omówić. Przy okazji próbując jakoś leczyć swoich sprzymierzeńców, aby nie zginęli. Ja to właśnie mam takie czasem tendencje, że jak opowiadam, to zapominam o tym, że muszę leczyć i czasem giną. Okej, więc najpierw powiem, kogo my tutaj mamy. Okej, mamy Rogue'a, Druid Tank, no i już jakieś sprzeczki. Mamy Huntera, no i co tam jeszcze? Warrior. Warrior. Grupa wygląda na dosyć jakąś taką dobrą. Widzę, że tutaj parę osób ma heirloomy, czyli nie jestem sam. I docieramy do pierwszego bossa, który nazywa się Baron Ashbury. Ashbury? Coś w tym stylu. Jest on undeadem.
Z tego co pamiętam, byłem tutaj tylko na heroiku, więc nie wiem, jak wygląda walka na normalu. Ale mam nadzieję, że nie będzie, no, takie trudne. O Jezus, to ten moment. Kurczę, kurczę. Teraz trzeba wszystkich szybko uleczyć. A, kurde, leczyć. Trudne jest to leczenie. Założę wszystkie to. No i już powinno być spokojnie. Jak widać, pierwszy boss poszedł szybko. Tank jakoś nie za bardzo się O! Aha, to są przyjaciele. O, jest i quest.
We've been walled up for far too long.
Aha. Okazało się, że nie wziąłem questa, którego mieliśmy akurat na tego bossa.
By a common enemy.
Ach, no trudno. Mogliśmy szybko polevelować, ale no trudno. Tank trochę się nie za bardzo sprawił. No ale co, jakoś go zabiliśmy. Przejdę teraz do historii. Mniej więcej po drugiej wojnie nastąpiła trzecia wojna. Do drugiej wojny nie chciałem przechodzić, do trzeciej też nie przejdę. Jest to zbyt zawiłe. I to tak naprawdę. A więc podczas trzeciej wojny czarodzieje z Kirin Toru, czyli z Dalaranu, walczyli przeciwko nieumarłym armiom Plagi. I kiedy magowie z Dalaran ginęli w bitwie, krótko potem powracali, powracali, tylko już nie jako ci sami magowie, tylko jako magowie nieumarli. Wbrew swoim... A, co ja mówię? No i tam postępów nie było, mniej więcej te nieumarli wyrzynali tych magów tam. No i pewien mag, Archmage Arugal, o którym już wspominałem. Co oni tu wyprawiają? Okej. Archmage Arugal, wbrew tak naprawdę swoim braciom, braciom magom, postanowił coś zrobić z tymi nieumarłymi, ponieważ no, przegrywali bitwę. No i wezwał z zaświatów Worgenów. No i tak pojawili się Worgeni i Tadam. No i jakoś ci Worgeni pomogli tym magom. No i bardzo szybko odwróciły się losy bitwy. Nieumarli zostali trochę wypędzeni, ale bardzo szybko po tym ci Worgeni rzucali się nie tylko na nieumarłych, ale zaczęli rzucać się także na magów. No i Archmage Arugal stracił nad nimi panowanie. Jest tam jeszcze historia o jednym berle, berło kła, czy coś takiego, które pozwala kontrolować Worgenów. Ale to berło gdzieś tam zaginęło. No i ci Worgeni atakowali wszystkich magów właśnie oprócz tego maga Arugala.
Gdy Dalaran padł, powiedzmy, Worgeny zaczęły tak naprawdę panoszyć się po okolicy. Kurczę, healać muszę. Zaczęli się panoszyć po okolicy. No i wkrótce oblegli fort pewnego barona. Baron Silverlane, tak się nazywa, który teraz chodzi i nawiedza tutaj właśnie te mury tego zamczyska jako duch. Jest też on jednym z bossów chyba, z tego co pamiętam. No i Archmage Arugal zaakceptował Worgenów jako swoje dzieci. No i teraz siedzi sobie i knuje swoje jakieś tam niecne plany. I tak naprawdę czeka. Nie wiem, na co czeka tak dokładnie. Ale przejęli właśnie ten cały fort i także wioseczkę Pyrewood. Pyrewood jest to wioska, która znajduje się od razu pod Shadowfang Keep. Nie trudno ją przeoczyć w sumie, gdy idzie się właśnie na Shadowfang Keep. Co tutaj, gdzie my idziemy w ogóle? Coś ta grupa jakoś taka niezgrana jest. Tank idzie w jedną stronę. DPS-i mówią, że gdzieś w drugą stronę mamy iść, a ja sobie tylko tutaj <laughs> biegam i tak naprawdę leczę wszystkich. No i czy uda mi się uratować tego tanka? O, jest, udało się. Heroiczna akcja Nexosa. Ściągnąłem sobie addona. Addon nazywał się, to był Healbot, tak. Ale jakoś tak po przypisaniu tego wszystkiego jakoś nie za bardzo. Guys, keep up. Okej. <laughs> I właśnie wyśmiali go. Okej. A więc ściągnąłem tego Healbota. I po ustawieniu wszystkiego jakoś nie za bardzo mi szło, jakoś nie mogłem się do niczego przyzwyczaić, mana mi szybko zlatywała, bo to tam się jakoś klika. No i postanowiłem odinstalować tego moda, ponieważ jakoś nie za bardzo. Może na wyższych levelach to jest lepsze. Pamiętam, kiedyś dla Paladyna używałem Healbota, ale jakoś to się teraz zmieniło, jestem tankiem na Paladynie. No i myślałem, że będzie podobnie leczyć na Healbocie jako Priestem, no ale jest trochę inaczej, ja nie mogę się przyzwyczaić, tak jest mi w sumie lepiej. Muszę poszukać w sumie jakichś addonów tak do levelowania, które mogłyby mi się przydać. Jeżeli może macie jakieś addony, których wy używacie, no to możecie mi tam w komentarzach na dole możecie mi właśnie dać nazwy tych addonów. I ja sobie z przyjemnością ściągnę i sprawdzę.
Jakieś berełko tutaj mamy. Okej. <clears throat> Kurczę, coś się jakoś tak nie za bardzo dobrze czuję ostatnio. Zimno się jakoś zrobiło. No i co tu się znowu stało? Ktoś sobie poszedł. Jakiś DPS chyba, tak? Nie, czekaj, raz, dwa, trzy. Jednak sobie ktoś poszedł. No cóż, jego strata. Jakoś instancja idzie dobrze. A to tank sobie poszedł, to okej. Zimno trochę się ostatnio zrobiło, muszę przyznać. No i tak naprawdę powiem, że zima idzie. Ponoć ma zima uderzyć bardzo wcześnie i ma być bardzo mroźno. A to dobrze, ja lubię śnieg akurat. Ale to tylko taki mój taki poboczny temacik. Lubię zimę. <clears throat> Okej, więc może przejdę do tego, co teraz niedługo będzie się działo. Niedługo wychodzi nowy patch do Warcrafta, do World of Warcrafta, który będzie posiadał numerek 4.3, czyli patch 4.3. I ma wnieść bardzo, bardzo dużo zmian. Ma wejść parę nowych instancji, nowy raid, ostatni raid w tym dodatku. <clears throat> Kurczę, że raid na Deadwinga. Przed wejściem na raida do Deadwinga trzeba będzie wykonać parę instancji. Tych instancji jest chyba 3, z tego co pamiętam. No i te instancje zapowiadają się bardzo fajnie. Na stronie MMO Champion możecie znaleźć właśnie gameplaye, albo taki walkthrough, coś w tym stylu, że preview, o, gdzie pokazują właśnie te instancje. No i wbiłem level. Gdzie pokazują właśnie te instancje. No i ja oglądałem to i po prostu siedziałem i tak o. Blizzard odwalił kupę dobrej roboty. Dziwnie to zabrzmiało. Ale odwalił naprawdę kawał dobrej roboty i trzeba im to przyznać. I nie mogę się doczekać, kiedy będziemy mogli właśnie wejść na tę instancję i samemu je przetestować. W sumie jest teraz PTR, czyli Public Test Server, ale jakoś nie mam ochoty wchodzić, ponieważ jeszcze te instancje nie są jeszcze dokończone. Tak do końca.
Tak, a ja wolałbym w sumie już tak zobaczyć końcowy efekt. Ponieważ końcowe efekty Blizzarda naprawdę są zaskakujące i są świetne, według mnie. Co także nowego? BlizzCon zaczyna się 21, 22. Jeżeli ktoś by nie wiedział, co to jest BlizzCon. BlizzCon jest to taka wielka impreza organizowana przez Blizzarda, gdzieś różnie dookoła świata. W tym roku jest akurat w Kalifornii. I jest to taka zabawa, gdzie najczęściej są pokazywane nowe dodatki do World of Warcraft, są pokazywane po raz pierwszy. Są różne zabawy, jakieś kostiumy, różne jakieś konkursy kostiumowe, konkursy śpiewackie, dubbingowe właśnie. Jest naprawdę dużo, dużo zabawy i ludzie, którzy jeżdżą na BlizzCony, mają bardzo fajne wspomnienia z tego BlizzCona. Sam nie ukrywam, sam osobiście nie ukrywam, że chciałbym pojechać na właśnie ten BlizzCon, no ale jest teraz szkoła i tak nie za bardzo jakoś <laughs> mógł. Ale są do kupienia Virtual Ticket, czyli wirtualny bilet, który pozwala wejść na streama organizowane przez Blizzarda, czyli będziemy mogli tak naprawdę być na tym BlizzConie, siedząc w domu na internecie oglądając. I właśnie rozważałem taką opcję, aby wykupić sobie tego streama i jakoś może gdzieś nagrać go i włożyć później na internet, żeby każdy mógł sobie obejrzeć. Ale nie byłem pewny co do tego, bo wiem, że 2 dni albo 3 dni po BlizzConie te wszystkie materiały będą już na internecie do obejrzenia. No ale no, tak oglądanie takiego spektakularnego widowiska jest naprawdę super. Ale ładnie. No, a więc jak mniej więcej będzie wyglądał ten BlizzCon? Zaczyna się o godzinie 20. No i jest taka ceremonia otwarcia. No i później będą przechodzić do jakichś różnych takich etapów tego BlizzCona. No i myślę, że najważniejszą dla nas będzie Pierwszego dnia o 21:30 mają mówić coś o World of Warcraft Preview, czyli że ma być jakieś pokazanie World of Warcrafta. I ja bardzo liczyłem na to, że pokażą nową ekspansję, czyli nowy dodatek. I bardzo dużo ostatnio rumorów, takich trochę forumowych pogadanek pojawiło się na temat nowej właśnie ekspansji, którą ma być Mist of Pandaria. Mist of Pandaria kojarzy nam się z pandami i tak. Ma być to ponoć ekspansja o Pandarenach, czyli rasie, która pojawia się w Warcrafcie Trójce. W jednej tam z misji, nie pamiętam której, chyba wtedy, kiedy trzeba było uwolnić Illidana Stormrage'a, który został przejęty przez kogoś tam. No i krwawymi elfami trzeba było wtedy grać. Tak, to była właśnie ta misja. Pojawiły się takie rumory, ponieważ gdzieś był jakiś przeciek informacji z Blizzarda. No i pojawiły się takie jakby trademarki. Trademark to jest taki, powiedzmy, najpierw trzeba załatwić trademark, czyli trzeba wszystko tam wykupić, jakieś te swoje, jakby to powiedzieć, wyleciało mi z głowy. Tak jakby wykupić prawa autorskie, coś właśnie w tym stylu. No i wtedy zaczyna się cały proces tworzenia gry. No i ostatnio właśnie pojawiło się Mist of Pandaria, taki trademark, gdzieś ktoś znalazł. No i tak zaczęli ludzie gadać. Ja osobiście nie podoba mi się pomysł z jakimiś tam pandami, ponieważ to by tak naprawdę zrobiło z WoWa jakąś taką, nie wiem jakby to powiedzieć, taką... To już nie byłby ten sam World of Warcraft. Wszyscy tacy tutaj poważni, tutaj elf, tutaj Worgen, a tu nagle panda. I ja nie podzielam tego, nie wiem, wyboru przez Blizzarda. Oczywiście jeszcze nie wiemy, czy to jest właśnie taka, ale zostają jeszcze dwie opcje. The South Seas, czyli południowe morza, gdzie może, nie wiem, będzie jakieś ukazanie, jakiś wysep na południu, ponieważ jak popatrzymy na mapę, tu jest mapa całego naszego świata, ale co znajduje się tutaj? Wiem, że tu jest, powiedzmy, że to jest taki globus i tutaj już zaraz jest Northrend, ale co się tutaj znajduje? Zawsze się zastanawiałem. No i mogło być ciekawie. No i jeszcze jest jeden taki wątek w sumie, który Blizzard mógłby użyć, a mianowicie Sargeras. Sargeras. Muszę o nim opowiedzieć, kurczę. Ja się wkopałem. Sargeras, demon, powiedzmy. Demon, przywódca płonącego legionu, tak jakby. O, cudem mi się... Ach. Ja i to moje gadactwo. Sargeras, nie wiem, tak szczególnie się tą postacią nigdy nie interesowałem. Wiem, że jest on władcą demonów, czy coś w tym stylu. No i o nim mogłaby być ekspansja. Albo jeszcze jeden wątek, czyli Emerald Dream. Jest to Emerald Dream, to jest taki równoległy świat, powiedzmy. Jest to szmaragdowy sen, tak jakby. Jest on jakieś 10 razy większy niż cały Azeroth, czyli jest on 10 razy, czy tam bardzo dużo razy większy niż to wszystko, co tutaj jest. I właśnie to jest taki świat i Blizzard myślę, że nie zmarnuje takiej okazji i w którejś, nie wiem, może z patchów albo z właśnie ekspansji włoży ten Emerald Dream w końcu. Okej. Co teraz? Ostatni boss. Ja tu się nagadałem trochę. Opowiedziałem o BlizzConie. Opowiedziałem o Shadowfang Keep. Opowiedziałem o Archmage'u Arugalu. Co tam jeszcze powiedziałem? Kurczę. To jest właśnie ta luźna seria, gdzie ja sobie mówię różne takie rzeczy. O, i najgorszą rzeczą, jaką może wam się stać przy robieniu takiej serii, to pomyłka. Teraz, jak widzicie, nagrywam już przez trochę, przez nie wiem dokładnie ile, ale już przez trochę nagrywam. No i pomylić się teraz w czymś, powiedzieć coś źle albo coś, to już jest <laughs> przesrane, ponieważ wbiliśmy już level, czyli nie możemy się cofnąć. No i jedyne, co nam pozostanie, to tłumaczenie się, że coś tam, nie wiem, zrobiliśmy parę questów tylko, żeby coś tam dobić albo coś. No i nagrywać jeszcze raz, czyli strata trochę czasu. A to jest tylko takie moje spojrzenie na właśnie taką sytuację. Dlatego zawsze się staram się nie pomylić, tylko przed włączeniem guzika nagrywania, tylko proszę, nie zatnij się, proszę, powiedz wszystko dobrze. Ponieważ raz mi się tak zdarzyło, że <laughs> zacząłem nagrywać, wbiłem jeden level i okazało się, że tam nagadałem trochę głupot. No i musiałem jeszcze raz nagrywać i się później tłumaczyć trochę przed wami. Okej, dochodzimy do ostatniego bossa.
Ostatni boss, Lord Godfrey. Zastępca maga Arugala. No niestety, Arugal, tak samo jak i Edwin Van Cleef, byli gnojeni przez tak naprawdę cały ten czas, od kiedy powstał World of Warcraft, byli farmieni no i poszli na emeryturę razem z Van Cleefem, myślę. No i kogo mamy teraz? Vanessa Van Cleef i Lorda Godfreya. Walka tutaj jest dosyć interesująca, z tego co pamiętam. Dawno tutaj nie byłem. Pamiętam, że byłem tutaj na heroiku. Więc ja chyba stanę sobie u góry, tak jak ten Hunter zrobił, i sobie poleczę. Okej. Więc co on tutaj robi? Wysyła jakieś czaszki w górę. I teraz chyba będzie spawnował zombie. No i strzelał jakimiś kulkami. Kurczę, kurczę, kurczę. Ach. Ten odcinek chyba będzie długi. Nie lubię długich odcinków, ponieważ długi odcinek równa się mniejsza oglądalność. Nie! O Boże, o Boże, jest. Uff, udało się. Ponieważ no, nie każdy lubi oglądać takie długie odcinki i nie każdy ogląda do końca i później pojawiają się kciuki w dół i to jest tak. Dlatego staram się skracać, ale że dzisiaj byłem trochę... Chciałem sobie trochę pogadać, byłem rozgadany. Ponieważ dawno nie robiłem tej serii. No to sobie trochę pogadałem. Ale myślę, że już następne odcinki będą bardziej regularne. No i bardziej takie przygotowane, bo ten przyznam wam, że był trochę na partyzanta robiony. No ale nic, udało nam się jakoś dotrzeć do końca tej instancji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Co ja tam miałem powiedzieć? Tak. A, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Co tam jeszcze? Komentujcie. Dodawajcie do ulubionych. No i piąte. Cześć!